Witam wszystkich, tu blog odkrywcy. Dzisiaj taki temat, temacik czysto letni, rekreacyjny, a mianowicie dotyczący ee, kompleksu sportowo-rekreacyjnego Żabka w Łaziskach. Dość ciekawy kompleks. Ogólnie na początek potężny parking. Ulica przy ulicy Górniczej tak naprawdę. A więc nie, nie ma problemu z zaparkowaniem. Wielki parking, mnóstwo miejsc. Tak więc na początek jest to na pewno duży plus. Nie trzeba kombinować, żeby właśnie zostawić samochód. No i kasy biletowe, dwadzieścia złotych bilet normalny, trzynaście ulgowy. Też jak trzeba kartę mieszkańca Łazisk, to tam te ceny są troszkę mniejsze. Ogólnie w weekendy są troszkę większe. Natomiast normalny dwadzieścia dwa złote. I cóż, całkiem spory teren, jak widać. Siatkówki, nie siatkówki, jakieś place zabaw. A więc każdy jest w stanie tu znaleźć miejsce dla siebie, w cieniu, w słońcu, jak kto woli. Czyli jak dla mnie obowiązkowo w cieniu. Jakiś punkt gastronomiczny. Słyszałem nie najlepsze opinie o punkcie gastronomicznym, ale to nie wiem, czy to aktualne. A więc to też się, to też się zobaczy. Też mamy jakieś lody na początek. Wypożyczalnia sprzętu sportowego, leżaków. Jakieś zapiekanki, nie zapiekanki, placki.
Automaty, kawy, batony, co tam się chce. Czyli nie jest, nie jest najgorzej, dość dobrze tu jest to wyposażone. Mamy boiska do piłki, korty tenisowe, toalety, szatnie. A tu są szafki, zawsze można schować cenne rzeczy, to też jest spory plus. Jak powiedziałem, tutaj przestrzeni jest bardzo dużo, tak więc każdy może znaleźć coś, coś dla siebie. Oczywiście, jeżeli dla kogoś basen to za mało, no to po basenie może sobie jeszcze dowolnie pochodzić. Tu są spore, spore fajne tereny. No, mamy basen z torami pływackimi, jakieś brodziki. To więc jest tutaj co robić, boisk nie brakuje, czy na piasku, czy na innych nawierzchniach. Więc przestrzeni nie brakuje, tak więc naprawdę pod tym względem bardzo, bardzo fajny kompleks, jak na razie.
No tak więc ogólnie fajne miejsce. Powiem tak, e, ogólnie czytałem, że tutaj jest woda podgrzewana. Nie wiem, czy tak jest, ale nie jest najgorsza. Patrząc, że w nocy było czternaście stopni temperatura powietrza. Dzisiaj też trzydziestu na pewno nie ma, jest mniej. No to nie ma najgorzej. Nie ma najgorzej, woda jest całkiem, całkiem przyzwoita. No i bardzo fajna nawierzchnia niecek basenowych. Bo ze stali nierdzewnej, bardzo to fajne, całkiem przyjemne. Pod tym względem duży plus, nie jakieś stare betony, jak to jest w Gliwicach czy w Zabrzu zresztą. <clears throat> W ogóle nie ma, nie ma porównania, więc ten kompleks jest, myślę, bardzo, bardzo przyzwoity. Jak widać, dużo przestrzeni, może ludzi też nie ma jakoś bardzo, bardzo dużo, ale fajnie się to wszystko rozkłada. Jest gdzie pograć, dużo jest boisk. Jak widać, czy do badmintona, czy do siatkówek, czy do, do piłki. Co się chce, jak się chce, na jakichkolwiek nawierzchniach, od prawej do lewej. Po prostu świetny, świetny kompleks. Zobaczymy, co tutaj będzie do zjedzenia czy napicia. Zobaczymy. No, można sobie tutaj zjeść drugie danie, zupełnie nie ma problemu. Da się wejść ze strony basenowej, da się wejść od strony parkingu. No, całkiem sympatyczny lokal. Zestawy obiadowe. No też tu przestrzeni nie brakuje, czy w środku, czy na dworze. Całkiem przyzwoicie. Tak więc zupka zamówiona, tak wygląda. Czy ze szpinakiem, czy pomidorowa. Bardzo dobre zupy, widać, że całkiem przyzwoite jedzenie w tej restauracyjce jest, tak więc kolejny duży, duży plus tego kompleksu. No to czas na jakieś słodkości. Mamy tutaj budkę, gofry, lody. Ale tutaj jedna uwaga, ogólnie jest bardzo słaby internet i czy w tej restauracji, czy tutaj bardzo ciężko o zasięg, tak więc warto mieć jakąś gotówkę, bo to nie zawsze karty przechodzą.
Ale gdzieś tam pod kątem gastronomicznym, czy właśnie tam, w tamtym miejscu jakieś hot dogi, frytki, coś tam można kupić, automaty. Czy tutaj jakieś gofry, lody, coś tutaj jest, nie ma najgorzej. Są dużo gorsze miejsca pod, pod tym względem. Ping-pongi są, czy też stoły do nich. Tak jak powiedziałem, boiska, korty tenisowe, co się chce, to się tutaj znajdzie. Bardzo fajny, bardzo ciekawy kompleks. Więc ja myślę, że tutaj jeszcze się pewnie pojawię. No, ogólnie lody są dość przeciętne, mogły być troszkę lepsze. Sanitariaty też mogłyby być troszkę lepsze, więc to też są rzeczy, które można poprawić. Ale sam basen przyzwoity, aczkolwiek przy większej ilości ludzi już robi się ciasno, a nie jest to weekend, więc myślę, że w weekend będzie tu brakować miejsca i to też trzeba mieć na uwadze akurat. Ale to już przy większym basenie już to wygląda troszkę lepiej, już można fajnie sobie popływać.
No tak, może ten kompleks nie jest idealny, ale tak wspomniałem, jak dla mnie dużo lepszy niż na przykład Gliwice, o Zabrzu nie mówiąc, bo to jest w ogóle dramat i moja noga tam na pewno nie postanie już nigdy więcej. Więc pod takim względem i tak, i tak jest to bardzo przyzwoity, przyzwoity kompleks. Naprawdę może się, jest dużo plusów i może się, może się podobać. I tak na koniec jeszcze cenniki tylko. No i cóż, fajny wypadzik, kompleks Żabka całkiem przyzwoity, na pewno jeszcze tu zawitam. No i nie jest najgorzej, dużo plusów, może nie jest to idealny kompleks, ale całkiem, całkiem ciekawy, przyzwoity, można fajnie spędzić czas. Tak więc wszystko z mojej strony, trzymajcie się, na razie, cześć.